Rozwiąż ze mną takie zadanie z egzaminu ósmoklasisty. W tym zadaniu mamy do obliczenia kąt alfa. Wiemy, że odcinek D C i A E są równoległe, bo są to odcinki należące do podstaw trapezu. Z treści zadania wiemy też, że A D i E C są równoległe, czyli A E C D to równoległobok. Stąd wiemy, że ten kąt też jest równy sto trzydzieści pięć stopni. Ten kąt obok niego jest przyległy, więc jest równy czterdzieści pięć stopni. Suma miar kątów w trójkącie E B C to sto osiemdziesiąt stopni, więc alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni odjąć osiemdziesiąt stopni i odjąć czterdzieści pięć stopni, czyli pięćdziesiąt pięć stopni. I gotowe! Już jest dostępny Niezbędnik Ósmoklasisty. To kompletne przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty z matematyki w formie krótkich filmików z rozwiązaniami wszystkich rodzajów zadań, które do tej pory występowały na egzaminie. Jeśli jesteś w ósmej klasie, to Niezbędnik Ósmoklasisty jest właśnie dla Ciebie. Link w opisie profilu.